Kiedyś to wyglądało tak. Była żyłka główna, na niej przelotowo zamocowany ciężarek, często właśnie wbudowany w sztywną rurkę antysplątaniową. Na tej żyłce głównej zamocowany był przypon karpiowy, często jeszcze bardziej prymitywny od tego, który trzymam w ręku. Tak wyglądał jeszcze 10 lat temu nasz karpiowy lider. Wtedy słowo lider kojarzone było z tym kolarzem, który jechał na czele peletonu kolarskiego. Dziś karpiowy lider, bo to właśnie o nim będzie mowa w kolejnym odcinku filmów z serii Karpiowanie od podstaw. Dziś karpiowy lider wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Czy na takie zestawy karpie brały? Brały. I nie brały. Tak jak dziś. Ale na potwierdzenie tego mojego pierwszego słowa, że brały, zerknijcie i przyjrzyjcie się dokładnie kadrom z filmu Rybołów, filmu nagranego w 2014 roku. Ma jeszcze siłę. A ja go też na siłę. To jest karp na białe robaczki złowiony.
<laughs> I na rurkę antysplątaniową po staremu.
Rurka antysplątaniowa z lat 70.
O! No i widzisz, to takie tutaj ładnie biorą. Tylko u ciebie się ładnie zapiął za dolną wargę.
Za dolną, tak.
Tak powinien. No pięknie. A każdy ma niezłego.
Nikt do tej pory nie zdefiniował dokładnie, czym jest karpiowy lider. A w związku z tym dla potrzeb tej serii filmów Karpiowanie od podstaw, liderem będę nazywał tę część karpiowego zestawu, którą bezpośrednio dowiązujemy lub domocowujemy za pomocą szybkozłączek do karpiowego przyponu, do tego ostatniego elementu karpiowego zestawu.
Liderem w filmach z serii Karpiowanie od podstaw będzie zarówno letkor, jak i fluorokarbon, jak i żyłka główna, na której zamocujemy rurkę antysplątaniową. Wszystko to, co będzie miało bezpośredni kontakt z karpiowym przyponem, tym ostatnim elementem zestawu. Ale w związku z tym, ponieważ jest on na końcu, ma on niemalże bezpośredni kontakt z karpiem. Czym zatem powinien charakteryzować się lider? Po pierwsze musi być niewidzialny dla karpia. A więc albo opaść całkowicie na dno, albo być zbudowany z materiału, którego karp nie zauważy. Czyli na przykład chociażby z fluorokarbonu. Producenci produkują już takie lidery, takie żyłki, które są pod wodą zupełnie niewidoczne. Ale czego jeszcze będziemy wymagać od naszego lidera? Otóż tego, aby był on mocny, aby był on odporny na przecieranie, bo to właśnie on będzie miał kontakt z małżami, z różnymi gałęziami, jeśli będziemy łowić właśnie w takich trudnych łowiskach. Musi więc być odporny na przecieranie. Wiele materiałów, z których tworzymy, z których budujemy nasz lider, właśnie takie cechy posiada. Ale co oprócz tego? Czy możemy od lidera na przykład wymagać tego, aby umożliwił nam bardzo dalekie rzuty i przy okazji się nie plątał? Możemy. Przykładem takiego zestawu, takiego lidera jest zestaw helikopterowy, w którym jako pierwszy leci do wody ciężarek, ciągnąc za sobą cały nasz zestaw, całą naszą żyłkę. Za nim podąża przypon karpiowy, zamocowany właśnie tutaj helikopterowo na lince głównej, czy to na rurce antysplątaniowej, tak jak to jest w tym przypadku, czy też na letkorze zamocowany między dwoma koralikami. Taki zestaw można zrobić sobie samemu. Link do filmu, w którym pokazałem, jak to zrobić, właśnie teraz się wyświetla. A jeśli ktoś nie chce bawić się w robienie zestawów, może pójść do sklepu i po prostu taki zestaw sobie gotowy kupić.
Zestaw helikopterowy ponadto dzięki temu, że ma koraliki, możemy regulować. Jeśli zastosujemy go w łowisku, którego dno będzie pokryte mułem, możemy te koraliki nieco odsunąć od ciężarka. Dzięki temu nasz przypon będzie nad mułem, nasza przynęta będzie prezentować się nad powierzchnią mułu, będzie widoczna dla karpia. Zestaw helikopterowy, który pokazałem, zbudowany był z miękkiej rurki antysplątaniowej. Taką rurkę możemy też użyć jako montażówkę do bezpiecznego klipsa. Ale lepiej bezpieczny klips umieścić bezpośrednio na innym materiale, z którego możemy zrobić nasz lider, na letkorze. Pokażę teraz taki właśnie lider zbudowany na letkorze, lider z bezpiecznym klipsem. Na początek wykonajmy na naszym letkorze taką pętlę. Link do filmu, w którym dokładnie w szczegółach pokazuję, jak wykonać taką pętlę, macie tutaj u góry. Ja teraz na końcu zamontuję sobie bezpieczny klips. Mam do wyboru na rynku w zasadzie dwa rodzaje bezpiecznych klipsów. Jeden jest cały plastikowy, tak on wygląda. Niektóre te plastikowe klipsy, trzeba na to zwracać uwagę, są wykonane z twardego plastiku. Są one bardzo twarde i często przy zarzucie ciężkimi ciężarkami o dużym ciężarze pękają. Te widzę, że są dosyć miękkie, więc nie powinny pękać. To mówię już tak z doświadczenia. I klipsy z metalowym uszkiem. Te już są mocne, twarde. Tutaj nie powinniśmy mieć problemu z żadnym ułamaniem się tego zestawu. Coś nie tak poszło, ale to nie szkodzi. Zakładam sobie, oczywiście, że odwrotnie, bezpieczny klips na mojego letkora. Przeciągam. Tu już mogę zawiesić swój ciężarek.
Mam bezpieczny klips zamocowany na letkorze. Na końcu muszę doczepić jeszcze teraz. Muszę doczepić tutaj krętlik albo też jakąś szybkozłączkę. Jak to zrobić? Widać to na filmie, do którego link wyświetla się przez cały czas. Po założeniu szybkozłączki na letkor nakładam już teraz bezpieczny klips na tę szybkozłączkę, blokuję ją. Tu doczepiam sobie swój zestaw końcowy, karpiowy zestaw końcowy i mam właściwie gotowy zestaw z bezpiecznym klipsem, zestaw, który na dodatek jest zestawem samozacinającym. Ale o tym w kolejnych filmach z cyklu Karpiowanie od podstaw. Lider, a właściwie materiał, z jakiego wykonamy ten przedostatni odcinek karpiowego zestawu, musi nam zapewniać konstruowanie pewnej takiej karpiowej fizyki. W połączeniu oczywiście z ostatnim odcinkiem, z przyponem karpiowym, na którym zamocujemy naszą przynętę. Chodzi mi o to, że przed chwilą pokazałem lider, który jest zestawem samozacinającym się, ale nad inną wodą, w konfrontacji z zupełnie innymi karpiami, karpiami delikatnie biorącymi, karpiami takimi nieufnymi, może przydać się zupełnie inny zestaw. Zestaw z opóźnionym samozacięciem, czyli zestaw półprzelotowy. I właśnie potrzebujemy do skonstruowania takiego lidera zupełnie innego materiału. Taki półprzelotowy lider mogę stworzyć na przykład na bazie fluorokarbonu. Przygotowałem sobie już wcześniej, przywiązałem za pomocą perfekcyjnej pętli do fluorokarbonu szybkozłączkę, do której przyczepię swój przypon końcowy. Teraz zamontuję plastikowy element mojego przelotowego ciężarka. Przekładam, zamocowuję swój ciężarek.
Dokładam jeszcze do tego kapturek i mam praktycznie przelotowy zestaw z takim opóźnionym samozacięciem. Na końcu tego zestawu mogę zamocować krętlik, ponieważ jest to fluorokarbon, to oczywiście za pomocą perfekcyjnej pętli. Ale jeśli chodzi o sprawę mocowania tutaj, akurat w tym wypadku krętlika, to pozwólcie, że temat poruszę w jednym z kolejnych filmów dotyczących początków karpiowania. Filmów, który będzie traktował o bezpieczeństwie karpi, bo ten zestaw, co wielu karpiarzy na pewno potwierdzi i co wielu karpiarzy będzie miało do niego duże zastrzeżenia, ten zestaw dla karpi bezpieczny nie jest. Ale to już temat na zupełnie inny film. Jeszcze tak przy okazji, skoro mowa o ciężarku centrycznym, to pokażę podobny zestaw. Ciężarek założony na letkorze. Podobna konstrukcja, zupełnie inny krętlik, zrobiony na letkorze, według tych wszystkich zasad, które pokazywałem wcześniej. Ten akurat nie jest skonstruowany jako zestaw samozacinający. Na końcu ma pętlę, do której dowiązujemy naszą linkę, żyłkę główną. Eksperci zgodzą się ze mną, że właściwie ledwo dotknąłem tematu, nie zagłębiając się w niego. Zwróciłem Wam tylko uwagę na lidera, na ten jeden z najbardziej istotnych elementów karpiowego zestawu. Resztę omówimy w następnych filmach z serii Karpiowanie od podstaw, a tych tematów tam jest naprawdę dużo. Czekajcie na następne filmy.